Są to rowery, które będą dostarczały maksymalnie dużo przyjemności użytkownikowi. E, Przetestowane w ciężkich brytyjskich warunkach deszczowych, e, trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku e, jest taki rower testowany, zanim wejdzie do produkcji. Ma dostarczać po prostu maksimum frajdy, maksimum bezpieczeństwa, maksimum kontroli.
Jesteśmy z Trójmiasta, z Gdańska. Cały proces technologiczny od deski kreślarskiej przez design, kolory oraz produkcję rowerów odbywa się na terenie naszego kraju.
To jest fajne, fajne wyjście do klienta, tak? Ten profil, który tutaj przedstawiamy i profil w ogóle targów pasuje nam koncepcyjnie i pasuje nam pod względem takim, że możemy się zaprezentować tej grupie, która nas najbardziej interesuje.
Są to przyczepki przede wszystkim jednośladowe. Takie przyczepki, które aktywizują dziecko. Jest system pedałowania, łańcuch ukryty, odpowiednio zabudowany, napędza tylne koło i dziecko wspomaga rodzica na wycieczkach.
Pan Igor od wielu, wielu lat to tak tutaj.
Właśnie skończyłem mój wykład na temat sportu zaprzęgowego i mówiłem również o tym, co może mieć wspólnego pies zaprzęgowy i rower górski, a rowerów dzisiaj tutaj mnóstwo. Przeszedłem dzisiaj się po halach e, Bike Festiwalu i widzę, że generalnie sport i aktywność tak się rozwija, że dzisiaj na targach każdy może znaleźć coś dla siebie.